Przygotowana na terenie ośrodka Polanka ścieżka edukacyjna prezentuje mało znane, a warte rozpropagowania wartości przyrodnicze okolic Garbatki. Na ośmiu instalacjach przedstawiono wiele grup zwierząt występujących w Puszczy Kozienickiej, takich jak ważne owady zapylające, trzmiele i motyle, czy znaczenie kwietnych przydomowych ogrodów tradycyjnych.
Nie zawsze będąc w lesie od razu wiemy, co ciekawego znajduje się w pobliżu. Natomiast te tablice zainspirują ludzi, którzy tutaj przyjdą, do szukania na przykład różnych gatunków motyli, różnych gatunków ważek, czy do rozpoznawania przyrody w okresie zimowym po tropach zwierząt czy po śladach.
Autorem ścieżki przyrodniczej i informacyjnych tablic jest przyrodnik z Mazowiecko-Świętokrzyskiego Towarzystwa Ornitologicznego Jacek Tabor.
Tutaj chcieliśmy przedstawić piękno i wartości przyrodnicze całej gminy Garbatka-Letnisko, nie tylko terenów leśnych Puszczy Kozienickiej, ale chociażby opisujemy na tych tablicach, na tej ścieżce wartości i znaczenie przydomowych ogrodów kwietnych, które kiedyś wręcz powszechnie były spotykane wszędzie w terenach wiejskich, a tutaj na terenie gminy Garbatka-Letnisko okazuje się, że zostały w całkiem jeszcze dobrej formie. Utrzymują się takie ogrody kwietne, stanowią bazę pokarmową dla ginących owadów, motyli, pszczół, trzmieli.
Projekt został stworzony przy współpracy z Eneą Wytwarzanie.
Od kilku lat współpracujemy z Mazowiecko-Świętokrzyskim Towarzystwem Ornitologicznym, realizujemy wiele wydarzeń, realizujemy różne projekty. Zwieńczeniem tego wszystkiego jest dzisiejsze wydarzenie. Na to wydarzenie składają się takie elementy jak odsłonięcie ścieżki dydaktyczno-ekologicznej, jak spacer i wycieczka przyrodnicza, a później podsumowanie projektu związane też z promocją wydawnictw, które przy tej okazji powstały.
Na oficjalne otwarcie ścieżki została zaproszona młodzież z publicznej szkoły podstawowej w Garbatce Letnisku.